Witam, kochane trójeczki, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Przechodzicie w niesamowitą, piękną cyfrę. Dla Was akurat ten rok może być cudowny. Rok Jowisza, patronuje trójka. Oczywiście dodajemy od trzeciego września, rok już dwa tysiące dwudziesty piąty, od trzeciego zaczyna się Sylwester nowego roku numerologicznego o wibracji dziewięć. I tym samym, jeżeli dodamy dziewiątkę do trójki waszej, to jest dla Was trzeci rok osobisty, Wy jesteście w trójce, trójka w trójce, <laughs> powiedziałabym, że jesteś światłem. No czar tego roku polega na po prostu życie w pełni bez ograniczeń, na możliwości takiego bycia sobą, czyli jesteśmy, wiecie, dziewiątki podbijają nasze wibracje. No to wszyscy mamy jak gdyby teraz taki rok podbijania wibracji, jedynki są w jedynce, dwójki są w dwójce, a wy trójki jesteście w trójce i możecie teraz naprawdę już poczuć takiego kopa dostać, poczuć prawdziwą wolność wyrażania siebie i taka radość, jaka płynie z życia. I oczywiście będą się przyciągać nowe okazje do życia. Ja zawsze mówię, że trójka, zwłaszcza w takim trzecim roku, no daje takie możliwości, przede wszystkim błyszczenia, e, twórczości, bo trzy to jest hossa też w miłości, to rozwina w twórczości, więc zacznijmy od tej twórczości. Dostajecie nowy, dobry impuls, możecie się otwierać, że tak powiem, na coś tam nowego. Jeżeli w dwójce, która mogła być ciut troszkę trudniejsza, ale nie była taka zła, bo wiecie jak to jest, w jedynce dowiemy się, kim jesteśmy, określamy cele i marzenia, idziemy dalej naprzód. W dwójce jak gdyby kontynuujemy, ale też przepracowywujemy trudne emocje, swoje, rodziny, dzieci. Ale w trójce mamy zaistnieć naprawdę i tutaj się magiczna otwiera możliwość zyskania pewności siebie, właśnie bycia autentycznym. Takie światło bije, emanuje pozytywna energia i my mamy jak gdyby coś tam już z tyłu za sobą przepracowane i ten trzeci rok naprawdę może być dobrym czasem. Przyciągajcie obfitość, przyciągajcie cuda, przyciągajcie przyjemne niespodzianki. Zobaczycie, że pewne sprawy same się dzieją, same znajdują swoje rozwiązanie. Takie przydarzają się jakieś fantastyczne okazje. Ogólnie też cyfr, cyfr, cyfra trzy to tworzenie i kreatywność. Więc podejmujemy się takich zadań, które są zdumiewające dla nas też samych. Realizujemy też się manualnie, kreatywnie, wszystkie te marzenia, bo to będzie piękne.
Powiedziałabym, że to jest rok takiej cesarzowej, nie? Starota, trójka to cesarzowa. Więc dla wszystkich kobiet doskonały czas. Pięknie możecie wyglądać, upiększajcie się. Możecie sobie kupować nowe ubrania, kosmetyki, możecie się poddawać zmysłowym masażom, też powiedziałabym doznaniom. Tak rozkwitamy, tak się czujemy seksem, yy, cieszymy się tym, yy, romansami. Oczywiście w trójce łatwo się zakochać, przeżyć taką ekscytację w miłości, nawet w późnych latach żniwnych, taką romantyczną przygodę, czy na krótko, czy rozpocząć taką, która potrwa całe życie. Ja teraz obserwowałam moją mamę, która ma siedemdziesiąt trzy lata, jest schorowana, ma cukrzycę, nadciśnienie, tarczycę i ona miała teraz tą trójkę, była czwórką, była w trójce i czuła się taka kobieca. Ja widziałam, że jest silniejsza, wyładniała. Tutaj, kochani, uaktywnia się kobieca energia sama z siebie. Roztaczają, y, roztacza się taki blask wokół właśnie swojej osoby. Możecie też upiększać nie tylko siebie, ale i otoczenie. Czy będą Was interesować nowe dekoracje, czy decydujecie się na remonty, czy lubicie przebywać w domu, na przykład gotować, czy czerpać radość z macierzyństwa. Na co się zdecydujecie, to to, to podkręca, tak? Jeżeli ktoś chce się, że tak powiem, zdecydować na urodzenie dziecka, to będzie lekko, z przyjemnością i dziecko będzie ładne. To jest dobry rok dla tych kobiet, które akceptują tą swoją kobiecość. Może być trudniejszy czas dla kobiet urodzonych na przykład w męskich wibracjach, czy macie z dnia urodzenia jeden, czy cztery, czy siedem, bo to są bardziej takie osoby, że tak powiem, zadaniowe i czasami ktoś może być zagubiony, że tak powiem, w takim roku. Z kolei jakieś tam, nie wiem, szare myszki mogą się wstydzić, czy udawać po prostu coś, bo trójka to też taki, taka skłonność do aktorstwa, czy do grania pozorów, czy właśnie do fałszu. Przed tym to bym raczej przestrzegała. Natomiast co dotyczy mężczyzn, to oczywiście mężczyźni też się będą czuć atrakcyjni, mężczyźni też będą uwodzić, będą romansować, no albo w, zło-, w stałych związkach przeżyjecie nową wiosnę. W ogóle też dla wszystkich, czy ktoś chce zrobić jakiśkolwiek zabieg upiększający, czy zabiegi poprawiania urody, polecam ten rok bardzo na to, bo po prostu zabiegi upiększające wyjdą cudownie. Cesarzowa ogólnie i ta trójka przynosi Wam oczywiście przypływ pieniędzy. Tylko tu chciałabym zaznaczyć, że z astrologii mamy Jowisza. I Jowisz kocha coś poszerzać. Więc jeżeli Ty lubisz właśnie pieniądze, kupisz coś dla siebie, postawisz teraz na siebie, pamiętaj, dwójka, tamten rok był dla ludzi, dla dzieci, a teraz jest rok dla ciebie.
Nawet tu trzeba być takim zdrowym egoistą. To wtedy Jowisz ci poszerzy te pieniądze. Dlatego warto się czymś dopieścić, kupić sobie coś drogiego, nie szczędzić na siebie, bo to będzie pomnażać, a jak sobie na przykład, nie wiem, zaoszczędzisz, pożałujesz, to nie będziesz miał. Rozumiesz? Także, moi kochani, otwierajcie się na ludzi, otwierajcie się na przypływy finansowe, starajcie się o podwyżki, o awanse, nie bójcie się tego wykorzystywać. Też po prostu mogą do Was przychodzić jakieś osoby, które em, jak gdyby będą em, na przykład chciały wykorzystać jakąś informację. Jakąś informację. Ale oczywiście nie zamykajcie się na ludzi, bo ludzi, ludzie będą przychodzić, będą Was otaczać, pojawia się towarzystwo, jesteśmy chciani, no też błyszczymy, mamy, wie, wiecie, popularność i chęć wystąpienia przed szeregi. I nawet powiedziałabym, że jeżeli kogokolwiek interesuje reklama, zainteresowanie się mediami, czyli zaistnienie w mediach, to jest na to świetny okres. Ja pamiętam, że założyłam kanał w takiej wibracji, miałam trzy i pięć, no od razu chwyciło. Dobry czas też na założenie firmy, czy rozkręcenie biznesu, czy spełnienie jakichś swoich ambicji. Tylko uważamy na tych ludzi, którzy na przykład chcą nam za nami za bardzo imprezować, bo będziemy zapraszani, żebyśmy nie przesadzili ze, z alkoholem, z używkami. Na to możecie naprawdę zwrócić uwagę. Ale wszelkie też realizowanie ambicji artystycznych. Wszystko, co się wiąże z tworzeniem. Kochani, no to fajne, fantastyczne. No i czego nie robić w tym czasie? No nie wycofujemy się przed ludźmi, nie zamykamy się, nie omijamy okazji, wręcz przeciwnie, właśnie cieszymy się życiem, sięgamy po luksus, właśnie powiedziała Wam, Jowisz poszerza, odpoczynek, żyjemy wszystkimi zmysłami. Następny taki cudowny rok dopiero za dziewięć lat, więc dlaczego macie sobie go odmawiać, gdzie powiem Wam szczerze, że no nawet ktoś, kto nie jest świadomy numerologii, to i tak czuje tą planetę Jowisza, bo to jest właśnie, trzeci rok jest bezpośrednim, pod bezpośrednim wpływem właśnie wibracji planety Jowisz. Pamiętajcie, że to wszystko poszerza i Jowisz poszerza, więc jeżeli będziecie narzekać, poszerzy Wam to. Jeżeli nie będziecie wierzyć w siebie, poszerzy Wam to. No należy też wystrzegać się gier, gier hazardowych i takich losowych inwestycji w typu wszystko albo nic, no bo to, powiem Wam szczerze, to jest też taki okres, gdzie trudno zapanować nad rozrzutnością i wtedy można obudzić się z ręką <coughs> w nocniku.
No tak, yy, teraz yy, jakakolwiek skłonność do przesady właśnie w imprezowaniu może się też odbić czy na flirtowaniu w głębszych relacjach, tak, czy na karierze, czy na tej kondycji psychicznej. Oczywiście tworzymy y, cudowności, ale trzeźwo patrzymy na ten świat, no i też jesteśmy asertywni, jeżeli ktoś będzie bardzo nachalny, się narzucał. No ale podążamy po prostu za potrzebami swojego wewnętrznego dziecka, za swoimi marzeniami. I sport, czy kurs, czy założenie bloga, napisanie książki, nie wiem, malarstwo. No spełniajcie się w tych dziedzinach, rok kreatywności. Naprawdę, jeżeli macie, marzycie o jakimś kursie, yy, szkoleniu, też cudownie na to, żeby to zrealizować. Kurs, szkolenie, o czym tam marzycie, co sobie pragniecie, co chcecie, żeby się w końcu w waszym życiu coś nowego też otworzyło. Świetnie. I też wam mówię szczerze, że super brać udział w jakichkolwiek konkursach, zabawach. Oczywiście świetny rok też na, to powiedziałam, poczęcie dziecka, ale na małżeństwo, czy chodzenie w ogóle na jakiekolwiek przyjęcia. Nie odmawiajcie tego sobie, bo szybko się coś takiego już nie zdarzy. Pamiętajcie, mam nadzieję, że wszyscy słuchali wibracji roku dziewiątego, że to, co będziecie mówić w tym, że tak powiem, okresie, w roku dziewiątym, to się będzie Wam poszerzać. Jeżeli będziecie narzekać, to się Wam narzekanie poszerzy. A, i, i kochani, <laughs> ja teraz zapytałam karty, taki krótki rozkład, co może się pojawić na jesień, potem na taki okres zimy y, trzech kolejnych miesięcy, y, potem na wiosnę i lato w tym roku. No więc pierwsza karta pojawiła się cudownego słońca i już myślę, że Wy coś nowego albo tworzycie, albo gdzieś jedziecie, albo gdzieś się zapisujemy. Piękna karta słońca, gdzie wchodzicie z bardzo pozytywną energią właśnie w tarocie. Mówi to karta, właściwie ona symbolizuje wszystko, co radosne i co przyjemne, więc może Was czekać taki czas um, rozświetlony tymi promieniami słońca, więc w sumie powiem Wam szczerze, i uzdrawianie, i porządek, i szczęśliwy czas, i dostrzegacie takie odrodzenie, może czujecie, wy wyjątkowo będziecie czuć, że jesteście gotowi do dokonywania wielkich czynów, do kreowania swojego życia i z optymizmem, z oświeceniem, z wigorem doskonale odnajdujecie się w tej czasie, w tej przestrzeni, chwytacie, nie wiem, bogactwo, pewność siebie czy awans. Kochani, wykorzystujcie awanse, taka wdzięczność za życie. Yy, ogólnie macie naprawdę dobry czas, wygrzewajcie się wręcz we własnym słońcu Idźcie do przodu. W uczuciach to w ogóle jedna najszczęśliwsza karta w tarocie, jedna z najszczęśliwszych. Czyli widzę, że nie braknie Wam stabilizacji, macie poczucie bezpieczeństwa. Tu związki, y, widoczne uczucia jak na dłoni. Osoby samotne mogą kogoś poznać w podróży, w wyjeździe. Zdrowie silne. Czy odrodzenie, czy wyleczenie, czy odrodzenie sił witalnych, czy dobra kondycja. No, muszę powiedzieć, że pięknie zaczynacie. Może potem przynieść październik, listopad pewnego rodzaju zamieszanie. Jest tu piątka buław, która mówi, że może będziecie rywalizować w pracy. Niektóre wydarzenia, jak gdyby wyzwania tutaj nie są takie straszne, ale takie może kłody, wiecie, pod nogi ktoś wam będzie rzucał. Natomiast nie zniechęcajcie się, kochani. Jest to karta, której można pokonać. W tarocie ona symbolizuje grupę walczących ludzi. Trochę walczą przeciwko sobie, ale w sumie jak zjednoczą swoje siły, no to pokonają wroga, tak? Ogólnie to jest symbol zarazem niestabilności i wielkiej szansy, czyli jakiegoś konfliktu, yy, czy w pracy, ale tu trzeba będzie obronić yy, własne zdanie. Może też ktoś ponownie oceni jakieś działania i zmieni strategię swoich działań i będzie dobrze. Jakieś niebezpieczne rozgrywki, może, może walka o pieniądze, o władzę, może jakiś pośpiech w działaniach, no troszeczkę uważajcie. Widzę tutaj też jakiś proces sądowy, może ktoś niekoniecznie będzie do Was mile nastawiony, może być jakaś nieudana podróż. Um, albo będziecie mieć do czynienia z jakąś osobą kapryśną, która się zajmuje plotkami, będzie po prostu o Was zazdrosna. A w uczuciach nie przejmujcie się takimi błahymi stosowami, sprawami, dostosujcie się do zmian. Też może oczywiście powstać jakiś punkt zapalny, jakiś konflikt, natomiast to się da pokonać. I trochę Wam powiem, że też finanse tu już będą bardziej ważne. Czy nowe wyzwania w pracy, czy ciężka praca na jesień bardziej i będziecie się musieli dostosować do tych nowych warunków. Zdrowie może właśnie tutaj być przeciążenie organizmu albo na jesień jakieś ukła- choroby układu odpornościowego. Ja przestrzegam przed kolejną falą koronawirusa i szczepieniem się, ale to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Nigdy bym sobie tego po raz kolejny, zresztą no ja sobie nie dałam wstrzyknąć i nie będę się tutaj ukrywać. Kochani, w zimę, przed świętami wchodzicie trochę przepracowani. Ja raczej z tego rozkładu pokazuję to, że Ogólnie Wy macie tutaj, dużo się koncentrujecie na sprawach finansowych. Tutaj też mogą się wydarzyć takie przygody. No to zresztą mówiłam o tym, że właśnie trójki mogą wpaść w jakąś przygodę albo będą się komuś podobać, ktoś Was może podrywać. No tutaj jest karta, która mówi o takich prostych <laughs> rzeczach, czy typu zarabianie, kasa, pieniądze, no i też używki, czyli no święta mogą być suto nakrapiane alkoholem. Hmm. Mam nadzieję, że diabeł będzie Wam ostrzegał przed tymi błędami, ale na pewno przypomina o seksualności, przypomina o no, takich rzeczach również cielesnych, o zmysłach, tak. No taki przełom w życiu. No faktycznie, jeżeli popracujecie nad swoją intuicją, to intuicja Was nie zawiedzie i mam nadzieję, że Wy się przed tym diabłem, no, os, jak, to, jak gdyby us, uszczerzecie, że nie wpadniecie w to, bo chciałabym Was przestrzec przed symbolem pychy, pazerności, bo to też albo uwaga, bo tracicie na samą kontrolę, tak? Ta karta mówi wprost. Czyli no, nie nadużywajcie tego, tej trójki, tej właśnie seksualności, tej mm, passy we wszystkich finansach. Tutaj też jak się za bardzo skupimy właśnie na, um, że tak powiem, diable, to może być i za dużo właśnie. Ale generalnie to jest przypływ dużej ilości gotówki, taka zależność też od pieniędzy, no na pewno kasa przed świętami e, będzie zaprzątać Was bardzo mocno i może dobrze też z jednej strony, bo <laughs> wczesna wiosna, ogólnie coś się będzie u Was nowego działo. Przyjdą jakieś nowe wiadomości. Oczywiście to jest czytanie ogólne. Nie wiem, co to może być, kochani, ale już sama ósemka buław mówi, coś się będzie szybko działo. Pomimo wszystko u Was, to nie widzę taki duży czas po świętach w styczniu na odpoczynek. Tu się, tu będzie jakaś inspiracja, przypływ energii ogólnie, prędkość, czyli wszystko się szybko będzie zdało. Albo nowa praca, albo ruszycie naprzód, albo będziecie realizować swoje kolejne pomysły. Generalnie dokładnie osoba widzi, czego chce, dokąd zmierza i co ma, jakie cele w zasięgu ręki i tutaj takie duże przyspieszenie. Zresztą też Wam to powiem, jak będę robiła horoskopy osobiste, jeżeli ktoś by sobie to zamówił, to Wy macie styczeń dobry. W każdym razie widzę śmiałość, odwagę. Zaczynacie nowych doświadczeń poszukiwać. Widzę też tutaj na przykład podróż, W uczuciach w ogóle to oznacza, że jest się gotowym na stały związek. Nawet jeżeli osoby nie mają jakiegoś związku, to mogą przeżyć w styczniu szybki, krótki, namiętny romans. Tu może być zajście w ciążę, ale w stałych związkach może się pojawić taka nowa forma komunikowania się, albo włożycie jakiś wysiłek w ulepszenie własnej relacji. Mogą tu być właśnie jakieś zaproszenia na romantyczne spotkania, czy właściwie będziecie celebrować karnawał. I chyba tak, bo potem trochę <laughs> luty pokazał mi się w piątce pentakli, więc powiedziałabym, kochani, że musicie troszkę zwolnić tempo i po prostu zaoszczędzić. Tutaj luty możecie mieć trudniejszy, czy luty, marzec, no nie wiem, tak przełom lutego, no, no cóż, może ktoś zostać okradziony, może po prostu ktoś się spłuka. No oszczędzajcie, kochani, no co wam powiem, no nie może być tak cały czas super, huper, no też mogę powiedzieć, że jest to oznaka choroby. Generalnie jeżeli mogłabym komuś coś prognozować, to brak zasobów energetycznych, może być właśnie jakieś osłabienie organizmu, trzeba się wzmocnić, czy jakaś, no, obecność jakiejś choroby, utrata sił na chwilę, czyli tak przymusowo w tym momencie zwalniacie tempo i się odbudowywujecie, tak? Trzeba naprawdę... Hmm. Natomiast no, w uczuciach też może być pewnego rodzaju taka samotność, ale ogólnie to jest przejściowe. Cudownie wchodzicie w, znowu, wy się znowu szybko po, pozbieracie marzec, czujecie wiosnę. Mam tutaj piękny tarot, kochankowie, więc już szybko się odbudowywujecie. Zresztą tak jest w trójce, że nawet jeżeli człowiek zachoruje, to dość szybko się, nie wiem, tam przeziębiamy, czy możemy zachorować, ale dość szybko z tego wychodzimy, tak zauważyłam. A tutaj już widzę kartę miłos-, miłosnego uścisku, słuchajcie. Więc kochankowie albo osoby, które są samotne, wreszcie kogoś poznają, są cudowni, zakochani, fantastycznie. Natomiast też widzę, że odpowiedzialność za innych ludzi, więc jeżeli tu by był jakiś kryzys, no każda relacja ma swoje blaski i cienie, no to wiosna, no to wy znowu macie intymne porozumienie, znowu macie cudowny czas, zjednoczenie, równowaga, miłość, tu spotkania z przyjaciółmi. Tutaj znowu się wszystko dobrze dzieje. Też y, możecie podpisać jakąś nową umowę, nową pracę.
Możecie czuć po prostu się bardzo dobrze. Tu mogą być też takie wydarzenia na wiosnę u kogoś czy u Was, zaręczyny, rocznica ślubu, ślub. Ale ta karta też mówi, że jakieś wchodzimy w nieformalny najpierw związek. Jeżeli chodzi o pracę, to tutaj może być taki wybór, że może dostaniecie jeszcze jakąś nowy, nową propozycję i będzie trzeba wybrać, tak? Przystosować się jak gdyby do czegoś nowego. Taki przełomowa chwila w życiu. Być może będziecie musieli podjąć decyzję. No i też muszę powiedzieć, że może się tak okazać, i to jest całkiem prawdopodobne z tego rozkładu, że yy, ktoś może na przykład poznać jakąś jeszcze jedną osobę. I tu będzie trójkącik yy, się, że tak powiem, majaczył. No i co zrobicie? Jak wybierzecie? Tutaj też ta karta pokazuje, może trzeba będzie wybrać jedną osobę, koniec, <laughs> kropka. No oczywiście jedną, ale konieczność wyboru, że zostawiamy coś, pomimo że kuszące, na przykład jesteśmy w stałej relacji i zostawiamy kogoś, kto po prostu, wiecie, no tam nas w jakiś sposób nęci, ale jesteśmy w stałym związku i jednak, że tak powiem, stawiamy na, na stały związek. No wiecie o co chodzi, wybór pomiędzy dwoma osobami. No i dobrze, no i z jaką energią wchodzicie w wczesną jeszcze porę lata? Energia piękna, bo energia dziewiątki e, kielichów, która mówi, czuję się dobrze z samym ze sobą. Zresztą dziewiątka kielichów mówi, czuję, że żyję, jest mi dobrze. W ogóle czuję, że mam życie, radość, przyjemność, jestem roześmiany, zadowolony. Ogólnie to jest człowiek, który skupia się na swoich przyjemnościach i na swoich chwilach szczęścia, czerpie z tego prawdziwą radość, jest bardzo usatysfakcjonowany emocjonalnie, materialnie, bo wszystkie jego marzenia życiowe są spełnione, nawet przerosły jego oczekiwania. I powiem Wam szczerze, nabieracie siły, yy, jesteście nawet przesadnie zadowoleni ze swojego życia. Ja też powiedziałabym tu taką wolność i radość emocjonalną. I sprawiajcie sobie sami przyjemność, cieszcie się tym czasem. Jeżeli chodzi o miłość, to dobrze, jak gdyby już jesteśmy tak spełnieni, że to dobrze prognozuje na przyszłość, bo właśnie ktoś, kto jest emocjonalnie spełniony, zadowolony z życia, jakiego wiedzie, to wtedy on przyciąga odpowiednią miłość i partnera. Chociaż nie zawsze tak od razu szybko wchodzicie, natomiast ja powiem wprost, jeszcze osoby, które są samotne, zdecydowanie poznają kogoś na początek lata i to jest od razu zakochanie z możliwością ślubu. Generalnie też pokazuję Wam taką harmonię w uczuciach, że ja widzę lato, to odzyskujecie w ogóle, no nie wiem, takie może być ślub, zaręczyny znowu, bo tutaj mamy asa kielichów. Niektóre osoby się przeprowadzają, niektóre osoby sprzedają dom, kupują nowy dom. As kielichów mówi właśnie o takich rzeczach, że wchodzę w stały związek, więc widzę tutaj śluby. Zamykacie jakiś ważny, satysfakcjonujący okres w życiu i wchodzicie w bardzo wielką stabilizację uczuciową, zadowolenie i bezpieczeństwo finansowe. Kurczę, no przepiękne macie, przepiękne macie lato. Nawet powiedziałabym, że świat potem mówi o tym, że coś tam zamykacie, ale, ale to nie tak, że z jakimiś, z jakimiś łzami, tylko wręcz, wręcz po prostu, bo chcecie to zamknąć i zaczyna się Wam po prostu nowa droga życia. Koniec, kropka. I po prostu, ale też wyjeżdżacie, podróżujecie. Świat nam mówi właśnie wyjazdy, podróże, wyjazdy, nie wiem, dalekie, krótkie, jakiś kurs na przykład, bo to są takie kolejne wtajemniczenia, nowe spojrzenie na świat. Mamy pewność siebie, świat leży u naszych stóp. No cudownie, tak jak gdyby wy zamykacie tak cudownie ten rok, już macie pewne zmiany, jesteście oświeceni i to was czyni odpornym na przeciwności losu. I um, widzę taka naprawdę i podróż dosłowna, że możecie wyjeżdżać, podróżować, co wam da spełnienie, satysfakcję, taką ewolucję, ale też muszę powiedzieć, że odnaleź-, odnaleźliście już miłość i miejsce w swoim wszechświecie. Wow! Niektóre osoby zmieniają horyzonty myślowe, jeszcze niektóre osoby mogą tutaj pójść na jakiś kurs, szkolenie, coś zmieniają w swojej pracy, w ogóle dobre relacje, zdrowie, szczęście w związku, spokojne życie bez przykrych niespodzianek, piękne uczucie, stan zadowolenia, spełnienia. Wow, wow, aż dobrze się Wam wróży. Powiem Wam szczerze też, dla niektórych osób, które jeszcze by chciały coś zmienić, to widzę tutaj też takie odnalezienie z innego miejsca w sferze zawodowym i spełnianie się. Wy wchodzicie w ten czwarty rok z energią spełniania się na polu zawodowym. I to już, albo tu widzę takie możliwość zdobycia nagrody, uznanie finansowe, zaszczyty, awans, podwyżka i też dobre, dobre zdrowie. Moi drodzy, macie tak piękny, y, zamykanie tego trzeciego roku, taki piękny etap w życiu, osiągnięcie sukcesu, spełnienie marzeń, że tylko tego Wam życzę, czy tą sławę, czy zdobywanie nagród, czy te perspektywy. Zresztą nie może być inaczej, bo trójka w trójce to się czuje jak ryba w wodzie i ma cudowny, fantastyczny, wspaniały czas.
I ja Wam tego z całego serca oczywiście życzę. I te osoby, które chcą jeszcze jakiegoś prywatnego czytania, dokładnego horoskopu, no to oczywiście zapraszam. Jeżeli macie jeszcze taką potrzebę, chociaż powiem Wam szczerze, no, ja jestem o Was spokojna. Tak się cieszę. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Serduszko dla Was. Dziękuję, że jesteście na moim kanale. Jeżeli filmik się podobał, podajcie swoim znajomym. Proszę o lajka, komentarz, subskrypcję, subskrypcję mojego kanału. Ściskam, całuję wszystkie trójeczki. Wasza Ruzi Ruxn.